Oto radiotelefony od firmy Baofeng, które pokażemy Wam w najnowszym odcinku nowości w ofercie militaria.pl, na który Was właśnie zapraszam. Zanim jednak opowiem Wam o nowościach, bardzo ważna informacja. Otóż niedawno ruszyła u nas unikalna w skali Europy i świata akcja InPost 23. Już teraz, jeżeli zamówicie w naszym sklepie internetowym towar oznaczony czasem wysyłki natychmiast, do godziny 23 Wasze zamówienie trafi do Was już następnego dnia. Wasze zamówienie może trafić do paczkomatu InPost, może być dostarczone przez kuriera firmy InPost, a także możecie złożyć zamówienie za pomocą usługi Paczka w Weekend. A teraz czas na właściwe nowości. Zaczynamy od butów, a jako pierwsze buty Columbia Newton Ridge Plus 2. Są to bardzo wygodne buty trekkingowe wyposażone w membranę Omnitech. Membrana ta zapewnia wodoodporność oraz oddychalność. Buty zostały wykonane z połączenia skóry naturalnej powlekanej warstwą PU, a także materiału syntetycznego mesh. Buty zostały wyposażone we wzmocnienia, które poprawiają wytrzymałość oraz usztywniają konstrukcję obuwia. Takie rozwiązanie gwarantuje wygodę i bezpieczeństwo podczas użytkowania na różnego rodzaju nawierzchniach, np. podczas wspinaczki po kamieniach. W tych butach, podobnie jak w wielu modelach butów Columbia, zastosowano podeszwę OmniGrip, która zapewnia świetną przyczepność, stabilne poruszanie się po każdym rodzaju terenu. Śródpodeszwie butów zostało wykonane w technologii Techlite'a, która amortyzuje wstrząsy i nierówności terenu, co poprawia komfort pokonywania dużych odległości. Te buty idealnie nadają się do długich pieszych wędrówek, nawet po górach i świetnie sprawdzą się również do użytku codziennego. A kolejne buty dzisiaj to model Renegade GTX od firmy Lowa. Są to buty przeznaczone do trekkingu, które są wodoodporne i wyposażone są w oddychającą membranę Gore-Tex. Co charakterystyczne dla tych butów, są one lekkie i mają wytrzymałą konstrukcję. Podwyższona cholewka wykonana została z odpornej na przetarcia skóry nubukowej Hainen TerraCare. Zastosowana tutaj membrana Gore-Tex chroni buty przed przemakaniem i zapewnia bardzo dobrą oddychalność oraz wiatroszczelność. Wspomniana przeze mnie podwyższona i usztywniona cholewka stabilizuje staw skokowy i zabezpiecza go przed urazami oraz kontuzjami. W tych butach zastosowano wszyty język, który utrudnia przenikanie wody lub zanieczyszczeń do wnętrza buta. Model Renegade GTX został wyposażony w podeszwę zewnętrzną Vibram Evo. Podeszwa ma wyprofilowany bieżnik i odpowiada za amortyzację i bardzo dobrą przyczepność na różnego rodzaju powierzchniach. Te buty zostały wyposażone w dwustrefowy system sznurowania, który pozwala bardzo dobrze dopasować je do nogi użytkownika, a także szybko je rozsznurować i zdjąć bądź z powrotem założyć. A teraz wspomniany na początku zestaw radiotelefonów firmy Baofeng, a jest to model BFT25E.
Ten zestaw radiotelefonów pracuje w bezpłatnym paśmie częstotliwości PMR. Użytkownik ma tutaj do dyspozycji aż 16 kanałów, a każdy z kanałów aż 155 podkanałów, dzięki czemu rozmowa nie będzie zakłócana przez innych użytkowników radiostacji. W otwartej przestrzeni zasięg tych radiotelefonów wynosi nawet 10 km. Komunikację usprawniają system automatycznego wyciszania oraz sygnał kończący nadawanie. Te radiotelefony znajdziecie w naszej ofercie w różnych wariantach kolorystycznych. Radiotelefony zostały wyposażone w podświetlany ekran, który bardzo ułatwia korzystanie z tego urządzenia w warunkach słabego oświetlenia. Zasilane są trzema bateriami AA bądź wymiennymi akumulatorami. Dodatkowo radiotelefony wyposażone zostały w latarkę, która świeci światłem ciągłym bądź światłem pulsacyjnym. Zanim opowiem Wam o kolejnych nowościach, przypominam, że linki do wszystkich produktów prezentowanych w tym wideo znajdziecie w opisie pod filmem. Kolejna nowość to Softshell FCU 14 Phantomleaf od firmy Mil-TeC. Ta lekka kurtka typu softshell została wyposażona w oddychającą membranę, która nie przepuszcza wody do wnętrza kurtki. Kurtka chroni przed deszczem i wiatrem, a jednocześnie zapewnia bardzo dobre właściwości termiczne. Od wewnątrz podszyta została miękkim polarem. Softshell został wyposażony w kilka kieszeni. Mamy tutaj dwie kieszenie biodrowe, dwie na rękawach na wysokości ramion oraz jedną wewnętrzną, a także kieszeń na lewej piersi. Wszystkie kieszenie zapinane są oczywiście na zamki błyskawiczne. Kurtka pokryta jest kamuflażem Phantomleaf, który został zaprojektowany specjalnie dla firmy Mil-TeC. Prezentowana tutaj wersja kamuflażu Phantomleaf Z2 najlepiej sprawdzi się wśród suchej roślinności na stepach i w terenie półpustynnym, a nawet częściowo skalistym. Natomiast w strefie umiarkowanej znajdzie zastosowanie na terenach leśnych i wiejskich w okresie od późnego lata do końca jesieni. Ta kurtka świetnie sprawdzi się podczas gier paintballowych czy gier ASG, podczas wypraw do lasu, a także, jeżeli ktoś lubi tego typu kamuflaże, również do użytku codziennego. To, co trzymam w ręce, to nie jest wielki kubek, a palnik turystyczny Highlander Fastboil MK3 wraz z kociołkiem. I to jest ten kociołek. Ten turystyczny palnik, który jest zintegrowany z kociołkiem, przeznaczony jest do szybkiego przygotowywania posiłków w warunkach polowych. Zestaw składa się z trzech części. Kociołka o pojemności 1,1 litra wraz z pokrywką, stojaka pod kartusz na gaz, co ważne, kartusza nie ma w zestawie, a także najważniejszej części, czyli nakręconego palnika oraz metalowego stojaka pod garnek. Zagotowanie pełnego kociołka wody zajmuje w tym urządzeniu około 5 minut. Kociołek wyposażony jest w rozkładany uchwyt, a także materiałowe obszycie z izolacją termiczną. Palnik wraz z wszystkimi elementami, a także kociołkiem mieści się w tym oto niewielkim pokrowcu, a więc zmieścicie go nawet do niedużego plecaka.
A teraz czas na nowość od Olighta. To maleństwo to latarka Olight I3T EOS Ti Vertical Lines. Ta latarka zasilana jest jedną baterią 3A. Jest bardzo wytrzymała i wyposażona jest w tylny włącznik. Świeci diodą Philips Luxeon TX LED, która dzięki optyce PMMA TIR zapewnia strumień światła aż 180 lumenów. Samo urządzenie jest naprawdę niewielkie, latarka ma 9 cm długości, a średnicę niewiele większą od baterii, którą jest zasilana. Korpus latarki wykonany został z tytanu, natomiast norma szczelności, którą posiada ta latarka, to IPX8. Latarka świeci dwoma trybami światła, maksymalnym, czyli 180 lumenów, a także minimalnym 5 lumenów. Wyposażona jest oczywiście w klips do przenoszenia na kieszeni bądź pasie. Ta latarka świetnie sprawdzi się jako niewielkie kieszonkowe źródło światła, które zawsze możecie mieć przy sobie. A to, co trzymam w ręce, to strój maskujący Deer Hunter Sneaky 3D Pull-Over. Idę go teraz ubrać. Jest to dwuczęściowy strój maskujący. Składa się on z kurtki z głębokim kapturem oraz spodni. Wykonany został z ultralekkiego poliestru. Materiał ten charakteryzuje się wysoką odpornością na zużycie. Kamuflaż 3D, który tutaj zastosowano, bardzo dobrze rozmywa zarys sylwetki i dobrze wtapia się w otoczenie. Natomiast luźny krój, w którym został uszyty ten strój, pozwala na zakładanie go na każdy rodzaj odzieży. Komplet ten wyróżnia się niewielką wagą, a w złożeniu ma kompaktowe wymiary, dzięki czemu z łatwością może być przenoszony w plecaku lub torbie. Ten strój umożliwia bardzo szybkie zakamuflowanie się dzięki elementom, które powiewają jak prawdziwe liście. To tyle w tym odcinku nowości. Na koniec ja przypominam Wam jeszcze o opcji Zadzwoń i zamów, w której możecie u nas złożyć zamówienie telefoniczne. A ja teraz już się z Wami żegnam. Do zobaczenia za 2 tygodnie. Znikam.